Tu nie ma się co czaić. Pociśniemy ją pełną parą. Pokażcie, co umiecie.
On ma żywiołka. Próbowałeś mnie podpalić?
Wydaje mi się, że ten manewr mocno ją wkurzył.
Ej, chłopaki?
Tak, nie tylko ją.
Slugterra.
Zabrać im blastery i śluzaki i zaprowadzić do pałacu.
Cesarz.
Całą grupę.
Wiesz, nie ma tego złego. Chciałeś tu wejść i wchodzisz.
Jasne, tyle tylko, że bez śluzaków i broni.
Co się z tobą stało, mistrzyni? Jak możesz służyć cesarzowi?
Zastanów się, co stało się z tobą. Oto i on!
Mój mroczny strzelec! Nareszcie do mnie powróciłeś! I gości sprowadzasz, jak miło.
20 długich lat na marne, ale nie pozwolę!
Tak, tak. Zanim przejdziemy do tej kwestii, bardzo chciałbym, żebyś coś zobaczył.
Siemka!
Pronto!
Tak, Pronto rozumie, że się zamartwialiście.
Przez te wszystkie atrakcje wyleciało mi, że tu z nami był.
Właśnie, co? Jak mogliście zapomnieć o Pronto?
<laughs> Przyznaję, ten oto osobliwy stworek, Prątek czy Portek, dostarcza mi rozrywki. I tylko dlatego nadal oddycha.
Dziękuję! <laughs> Jesteś gość.
Pronto! Cesarzowi za nic nie wolno ufać.
Zaraz, zaraz, zaraz! Ten facet to cesarz?
Raczej nie zauważyłeś, że nosi tę koronę, że ma tron, że ma demoniczne spojrzenie?
No teraz Pronto dostrzegł, tak!
<laughs> Widzicie? Każde zdanie tego błazna to czysty humor.
Nie jechaliśmy taki kawał, by cię zabawiać. Jestem Junji, obrońca wschodu. Przybyłem odzyskać pieczary, które przy...
Tak, cóż, w takim razie mam dla ciebie smutną wieść. Widzisz stojących tu wojów? To istnienia proste do bólu. By rządzić sprawnie, potrzebny był ktoś rozumny. Po namyśle stworzyłem sobie tę damę, panią porucznik, moją Daifu.
Tak, poznaliśmy.
Cokolwiek zrobiłeś mistrzyni, znajdę sposób, aby to odwrócić.
Głupcze, nie znajdziesz!
Tak, tak, wiem, że macie sobie wiele do powiedzenia. Lecz proszę, nie wchodźcie mi w słowo. Przetransformowałem twoją nieocenianą mistrzynię śluz Fu w porucznik Daifu. Dzięki niemu.
Masz kryptogryfa?
Przecież to niemożliwe.
Opracowałem formułę na nowo, posiłkując się magią. Doszła też odpowiednia dawka śluzaczej energii, która wzmocniła efekt. Jednak, by powtórzyć ten zawiły proces, potrzebowałem dostaw. A więc wysłałem ciebie i Gundoka na podbój pieczar pełnych zdrowych śluzaków. Tak, to w tym celu moi wysłannicy porywają każdego śluzaka w królestwie.
Żebyś mógł sobie stworzyć kolejnego porucznika?
Patrzysz zbyt krótkowzrocznie, mój nosicielu. Wkrótce wszystkich na wschodzie spotka ten sam los, co twoją nauczycielkę śluzfu.
Nie!
Tak! I po stokroć ci dziękuję.
Dziękujesz?
Nawet dwie nużące dekady porywania śluzaków nie zapewniły dość energii, ale gdy wezmę te
Nasze żywiołki!
i dodam ich moc do dotychczas wyssanej, wreszcie będę mógł skończyć fazę zbiorów. Będę miał co trzeba, aby przemienić ludzi w armię mroku. Chwilę ci to zajęło, ale w końcu zdołałeś mi dostarczyć to, co kazałem ci odnaleźć uprzednio. Za to dziękuję, wierny sługo. Wybaczcie, obowiązki mnie wzywają. Zostańcie tutaj, to potrwa najwyżej kilka minut. Ani się obejrzycie, a wrócę. <laughs>
No, długa mowa!
Cisza! Na następny zbędny komentarz odpowie ci neurotoksyczny gul.
O, nie ośmielisz się! Słyszałaś pana cesarskiego? Wielki Pronto dostarcza mu rozrywki!
Zamilcz!
Gdybyś była na serio rozjuszona, to Pronto oberwałby Grimstone'em. Ale podrzędny, trujący neurotoks? A!
Ej, stary, czy ty się dobrze czujesz?
Pronto przekomarza się z tamtą panią w nieszkodliwy sposób znany tylko sobie.
Dobrze, Grimstone też się nada.
Pronto!
Głupiec.
Rozumiesz, ten głupiec właśnie tego chciał!
Widzi ktoś Daifu?
Nie trać czasu, Eli! Załatwcie cesarza!
Tędy!
Chyba poszedł tamtędy.
Owszem. Wy nie pójdziecie.
I z bańki.
Jak ta armia przerośniętych kamoli się tu dostanie?
To będzie lipa.
Lipa będzie, gdy Pronto ją zetnie!
Tylko śluz fu dorówna śluz fu.
Heh, to ich na chwilę...
O-o.
O, słabo. Skucha.
Zna moje metody. Lepiej niż ja sam. Musisz pomóc.
Co ja mogę? Nawet z tym megablasterem nie łapię śluzfu. Totalnie nie ogarniam swojego chi.
<laughs> Też niegdyś wierzyłam w chi. Zanim cesarz pokazał mi lepszą sztukę, mroczne śluz fu.
Eli! Ufaj swojemu chi!
A! O. Wow.
Sądziłam, że w tej walce bardziej się napocę. Zniszczyłabym cię z łatwością. Lecz cesarz uznał, że cię przygarnie. Uwolni od ciężkich kajdan życia z czystym sercem i moralnych postaw wymuszanych przez Chi.
Moment. Czyste serce, moralne postawy? To jak w kodeksie śluzastrzelców. To ich chi to to samo co kodeks. Miałem to tajemne chi ogarnięte, tylko nie wiedziałem. Czemu nie mówiłeś, że chi jest tym samym co kodeks?
Uwierz mi, gdybym wiedział, co masz na myśli, powiedziałbym. Wciąż możesz wrócić do nauczania. Wiem, że twoje czyste serce nadal bije, że walczy.
O, trochę ich tu ma.
Co oni tam wyprawiają?
Ja nie znaję.
Zadyma jak na wojnie!
Mam nadzieję, że cesarz nie ucierpi.
Powaga!
Podczas ostatniej walki nieomal mnie zmiotłeś, ale dzisiaj jest ze mną najlepszy strzelec, jakiego spotkałem w Slugterrze.
Stary, weź bo spalę cegłę.
I dzisiaj, z jego pomocą, ja zmiotę ciebie!
A, znów prosisz się o bolesną nauczkę.
Nie możemy po prostu mu nakopać i uwolnić śluzaków? Wiem, że nie o tym mam myśleć, ale stary, jaki on ma kozacki miecz!
Masz rację, powinieneś myśleć o tym, jak szybko pokonać cesarza.
A, dobrze, że przybyłaś. Wykończ ich!
Tak uczynię, wasza cesarska mość.
Wiecie co? Liczyłam się z tym, że któregoś dnia bekniemy za obronę pieczar.
Ja też, ale myślałem, że za obronę naszych pieczar.
Pronto, beknie jak mu się zbierze!
<laughs> Mrok wreszcie zwycięży.
Bolesna porażka numer 2. Wróć do swoich, mój mroczny strzelcze.
Dopóki w miarę stoję, nie pozwolę, by wschód był twój!
Ja tak jak on!
Ach, męczy mnie ten bełkot. Ucisz ich, dopóki transformacja się nie dokona.
Gunji! Musimy czymś pokonać te Daifu i uwolnić żywiołki! Przerwać mutację! Burpee! O! Co mi się...
Nie!
Nie!
Ja żyję?
Ktoś nas napadł?
Co to było? Dość niemiłe przeżycie.
Nie! Rozgniotę cię za to, co uczyniłeś mojemu cesarzowi!
Pomóż mi, mroczny strzelcze!
Od dawna nie jestem na twoje rozkazy.
Więc nie rób tego dla mnie, zrób to dla swojej mistrzyni. Ja ją stworzyłem, tylko ja mogę ocalić. Pomóż mi, albo stracisz ją na dobre.
Muszę traktować ją z godnością. Postąpić tak, jak mi nakazywała.
Ratuj mnie!
Durniu! Widzisz, coś narobił?
Mistrzyni, wreszcie pokonaliśmy cesarza. Pozwól sobie pomóc.
Nie chcę niczyjej pomocy! Będziesz cierpiał tak samo jak on, uczniu.
Wierz mi, już cierpię.
Brachu! Udało ci się!
O! <laughs>
Chwila! A właściwie to w jaki sposób?
Śluz Fu w końcu zaskoczyło, znaczy nawiązałem dziwną więź umysłową z Burpim. Jakbym walczył razem z nim. Wiecie, i czułem wszystko to, co on. Widziałem to samo, co on.
Słyszałem gdzieś o tej technice, ale nie widziałem na żywo. Jesteś wielki.
Wow, obczajcie! Cesarski miecz. O! Nie, no jara mnie tutejszy sprzęt. Chyba tobie on się należy.
Przyjmuję, oczywiście! Co jak co? Bez wsparcia Pronto batalia skończyłaby się klęską. Aha! Hej, Chwilunia, oj, leci, leci, nie, mam go! <laughs>
Słuchaj, a dalej co?
Cesarz nie zatruwa już krainy, lecz nadal będzie tu co robić.
June ma rację. Te zgraje Underlordów przydałoby się docisnąć.
No i te Daifu.
O, a Pronto przydałby się obiad! Przyjaciele! W drogę! Ku przygodzie! Najpierw ku pobliskiej oberży i potem ku przygodzie!